Hej, miski! Szczęśliwego nowego roku! Mam nadzieję, że ten rok będzie dla Was wspaniały.
Wystrzałowy.
Tak.
No wcześniej były fajerwerki. Może jeszcze są?
Dobrze, dobra. Czasem jest nawet parę dni po. Dobra, ale nieważne.
I przed.
Szczęśliwego nowego roku, żebyście mieli fajny ten rok, fajnie go spędzili. Może wygrali parę konkursów czy coś takiego, to zależy, do jakiej szkoły chodzicie, bo w niektórych szkołach jest dużo.
I spędzać fajny czas.
Właśnie szczęścia, dużo zdrowia, dużo przyjaciół. Jeśli chodzicie do szkoły, czy jakoś tak, to szóstek, piątek.
To na przykład macie
No i co no?
Szóstek, piątek.
No, że jako oceny. No i <laughs> nie wiem, co jeszcze powiedzieć. No, a ty wiesz?
No i na przykład jak gdzieś się przebuzujecie, to życzę wam, żebyście mieli dużo nowych przyjaciół, żeby nikt was nie bił. Przyjaciel.
Piękne. <laughs> Przyjaciel, żeby was nie bił. No fajnie, okej.
Nas przyjaciele, nas, znaczy chłopcy biją niektórych chłopców.
Wiem, mnie też. Mnie też, dobra. Bają miski, mam naprawdę dużą nadzieję, że będzie super w waszym nowym roku. Bają! I szczęśliwego jeszcze raz nowego roku.